Hej wszystkim, z tej strony sou, zgadnijcie, gdzie dziś jestem. Szedłem sobie coś zjeść i patrzę plac zabaw. Pomyślałem, fajne, fajne miejsce do nagrywania. Szczególnie, że dzisiaj, dzisiaj chciałbym wam odpowiedzieć na jedno z pytań, które mi zadaliście. Chwilę, ja wyjdę trochę z tej huśtawki, bo ona jest wąska, ja mam biodra trochę szersze niż dzieciaki tutaj normalnie i barki też, patrzcie, nie mieszczą mi się prawie. No, yy, bo dzisiaj tematem będzie Minecraft. Minecraft. Zadał mi ktoś jednym pod moim ostatnim filmem pytania i pytania, zadał mi ktoś pytanie, co sądzę o Minecrafcie. I od razu zaznaczył, że yy, nie namawia mnie do nagrywania Minecrafta, tak asekuracyjnie to napisał, żeby go tam ludzie nie, nie, nie ten, yy, nie zwyzywali. Yy, Co ja sądzę o Minecrafcie? Może najpierw, może najpierw zacznijmy od tego, nie mam tu żadnej kartki, sobie nie przygotowałem, ale wydaje mi się, że jak tak gadam sobie na spontanie, to jest to jakieś zjadliwe, mam nadzieję, dla Was. Minecraft to jest całkiem niezła gra, jeśli chodzi o pomysł, tak? Pomysł nie jest oczywiście oryginalny, bo ktoś tam wcześniej już coś takiego wymyślił, z tego co wiem, gdzieś, gdzieś widziałem film, pokazywali taką grę, na której się Notch wzorował, ale jednak on, on, on się przyjął. Przyjął się wiadomo dlatego, że gra nie ma zbyt dużych wymagań. Jest ogólnie dostępna wszędzie, wszędzie można ją sobie pobrać w każdym miejscu, nie trzeba jej kupować, bo, bo ukradnięcie Minecrafta jest prostsze niż ukradnięcie czegokolwiek innego, tak więc wszyscy mają Minecrafta. Jeśli chodzi jeszcze, aha, o ukradnięcie i kupienie, jak ktoś kupuje Minecrafta poniżej ceny jego sprzedaży, no to niech się nie spodziewa, że, że go, że kupił oryginalną grę. Właściwie nie, nie wiem jak to, nie wiem jak to powiedzieć do końca. Wiecie, skąd się bierze Minecraft taki tani, jak tam gdzieś widzicie Minecraft po pięć złotych czy coś. Są, są tacy ludzie, którzy kradną karty kredytowe, tak? Potem tymi kartami kredytowymi kupują Minecrafta i sprzedają go wam. Zanim, zanim to wszystko zostanie tam rozliczone z bankami, prawda, zanim ktoś zauważy, że mu skradziono kartę, potem cofnie, cofnie oczywiście te transakcje, bo, bo jak się płaci kartą kredytową, to można cofać takie transakcje, no to już wy tą grę sobie tam gracie miesiąc, dwa. Nie wiem, nie wiem, czy oni to potem blokują, czy już to zostawiają, ale w, w innych grach trzeba uważać, bo, bo jak się coś na Steamie albo na Originie takiego kupi, jakiegoś gifta czy coś, to mogą wam konto zablokować po prostu za to, bo im zostanie cofnięta ta kasa, tak? Ale wróćmy do tego Minecrafta, bo miałem o Minecrafcie opowiedzieć. Tak więc pomysł nie jest żaden oryginalny, ale jest całkiem spoko, prawda? Mamy, mamy klocki i bawmy się nimi. Popularność, popularność już powiedziałem, zyskał dzięki temu, że jest dość prostą grą, za wiele nie wymaga. Jak ktoś, jak ktoś nie umie grać, to będzie ścinał tylko drewno, jak ktoś jest bardziej zaawansowany, to jakieś mechanizmy porobi, tak? Dostać ją można wszędzie, no i tutaj i, i to chyba tyle, jeśli chodzi o taką tajemnicę Minecrafta, skąd on, skąd on jest taki popularny. A teraz co ja o nim sądzę?
Myślę, że to jest gra jak gra, nie, nie, nie skupiałbym się tu tak, tak, tak bardzo na niej jakoś specjalnie, tak? No to równie dobrze by można by mnie było zapytać, co sądzę o Battlefieldzie, co sądzę o, o czym innym, ale jednak, ale jednak pytanie o Minecrafta padło, dlatego że tutaj w Polsce Minecraft jest oczywiście kojarzony z dziećmi, tak? Z dzieciarnią, która tam sobie y, tego Minecrafta gdzieś właśnie w łatwy sposób zdobyła na swoich y, nie, nie, zazwyczaj nie najlepszych komputerach odpaliła i teraz jedyne, jedyne co, co, co widzą, to Minecraft. No i, i, i ma dość taką złą opinię, ale na mnie to jakoś nie, nie robi wrażenia. Kompletnie mnie to nie interesuje, kto inny w to gra, tak? Czy to w to grają dzieci, czy dorośli, czy, czy poważnie, czy nie. Czy niepoważnie, czy na YouTube'a wrzucają milion filmów i mają y, potem jakieś kanały, dużo wyświetleń z uwagi na to, że ktoś ma tam Minecrafta, to nie wiem, no wisi mi to, wisi mi to tak szczerze, więc yy, dokładnie wisi mi to. Wisi mi to co inni. Ja na swoim kanale miałem swojego czasu Minecrafta. Jest chyba siedem osiem odcinków. Chętnie go dokończę, chętnie bym go dokończył. Problem jest taki, że ja to robiłem na, na jak to się nazywa, no normalnie u siebie na serwerze, bez żadnych modyfikacji i tak dalej. No i żeby go dokończyć, czyli zabić tego smoka, to musiałbym tam jeszcze trochę pokopać w ziemi i tak dalej, a nie za bardzo mam na to ochotę. Mi gra jakoś nie za bardzo podpadło, podeszła, podeszła, bo, bo jednak po chwili jak, jak, jak się pokopię, zbuduję ten swój domek, pierwszy jakieś łóżko, nie? Miecz, zbroja, połazi, trochę pobije, no to właściwie ja tam nie widzę większego sensu. Fajne są te mody z tego, co widziałem na... Ludzie chodzą sobie. Z tego, co widziałem na, na YouTubie oczywiście, inne, jakieś takie filmiki ciekawsze, to, to mody są całkiem niezłe, niektóre, i, i coś z tego może być, tylko że Minecraft sam w sobie, silnik tej gry jest dość słaby i, i, i mimo tego, że, że praktycznie powinna każdemu śmigać, to nawet, na, to nawet czasem potrafi zamulić na całkiem niezłym kompie. No to jest, to jest akurat słabe. Tam jeszcze był zarzut do Notcha, że on tylko, że tylko na kasę patrzy i tak dalej. No wiecie, on, on sam tą grę wypuścił, nie miał tam jakiś, nie miał tam jakichś wydawców i tak dalej, więc właściwie zarobił na tej grze w porównaniu do takiego innego, wyda- innego, mm, innego studia, które by to zrobiło tam przez jakiegoś wydawcę, producenta, no to zarobił kupę, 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 kupę szmalu, nie? Ale to są jego pieniądze zarobione, prawda? Tym też nie powinniśmy się za bardzo przejmować i, i na czym kto co zarobił. Ludziom się to podoba, grają w tą grę, więc, więc chyba wszystko jest w porządku i na miejscu. I to by było na tyle, jeśli ktoś chciałby wiedzieć, czy będzie jeszcze Minecraft kiedyś na moim kanale. Myślę, że będzie. Myślę, że tego smoka jednak jakoś tam wymęczę i dokończę.
Może kiedyś w gościnnie się pojawi, bo przecież mamy zagrajmerów różnych, którzy w Minecrafta też grają. Jak mi się uda kogoś takiego zaprosić, to, to raczej pokażę w gościnnie. No i oczywiście ta seria, którą rozpocząłem pierwszym odcinkiem Minecraft Zemsta, też będzie. To oczywiście nie jest Minecraft, to jest Left four Dead, ale, ale wygląda trochę na, na Minecraft, jest to zabawne, jeśli się porówna tego moda z normalnym Minecraftem, gdzie uciekamy przed mobami, tutaj musimy je zabijać. Całkiem przyjemnie mi się grało w tą pierwszą planszę i mam nadzieję, tam jest chyba pięć jeszcze, pięć jeszcze mam do zrobienia. Szybko się to przechodzi, kilka minut. W dziesięciu minutach można zamknąć odcinek, więc też, też to fajnie się na pewno ogląda. To by było na tyle o Minecrafcie. Trzymajcie się, pa.